Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole akumulatorowa latarka z serii X12 marki Parkside, a jest to model PLLA 12B2. Zapraszam. Poprzednim razem, jak były dostępne, nie udało mi się jej nabyć. Tym razem się udało, na szczęście. Natomiast powiem Wam zupełnie szczerze, że jest to całkiem fajna, bardzo kompaktowa latarka, o której producent mówi, że jej moc to 5 watów. Oczywiście zasilana standardowym akumulatorem Parkside z serii X12 i ja już nie mogę się doczekać, więc zajrzyjmy do środka, zobaczmy, jak to wygląda. Zapraszam. Latarka była do wyrwania ostatnio w Lidlu w kwocie 50 zł. Jeśli o nią chodzi, to tutaj producent deklaruje, że mamy 480 lumenów, jeśli chodzi o moc naszego światła, oczywiście w trybie 100%, bo wyposażona jest w dwa tryby. Natomiast barwa światła to 6500 kelwinów, tak? Czyli 6500 K, regulowana w zakresie od 0 do 200 stopni w 8 pozycjach. Jest to coś, co ja nazywam po prostu najnormalniej w świecie golasem, czyli dostajemy same pudełko bez akumulatora i bez ładowarki, w którym jest po prostu tylko i wyłącznie nasze narzędzie, nasze urządzenie. Otwieramy. Unboxing widzieliście na vlogu, który był zrobiony na szybko. W środku mamy tylko naszą latarkę oraz instrukcję obsługi. Jeśli chodzi o nasze urządzenie, wyposażone jest ono w 10 diod z takimi śmiesznymi soczewkami, które są ułożone w zestawach 424. Tak jak możecie zauważyć. To tutaj, co widzicie dookoła, ta ramka jest wykonana, wydaje mi się, że z jakiegoś metalu, natomiast reszta to jest po prostu tworzywo, tak? Czyli ta część jest po prostu fizycznie tworzywowa. Mamy klips, jak widzicie. Mamy dwa magnesy, mamy uchwyt statywowy, wskaźnik naładowania. Jeśli chodzi o magnesy, które są z tyłu, są dwa dosyć szeroko rozstawione, to ona trzyma się całkiem znośnie, zarówno bez akumulatora, jak i z naszym akumulatorem. Nie jest to jakieś super mocne trzymanie w wypadku akumulatora, natomiast rzeczywiście gdzieś tam się to nam trzyma. Natomiast jeśli chodzi o uchwyt statywowy, to jest to standardowy uchwyt fotograficzny 1/4 cala. Natomiast chciałem Wam pokazać to na tym przykładzie. Nie zawsze można to do każdej płytki w idealny sposób zamontować ze względu na ukształtowanie całej tej stopy tutaj. To nie jest wcale największa płytka, jest to średniej wielkości płytka, mniejsze też opierają się tutaj, musicie mieć po prostu bardzo małą płytkę statywową. Jeśli chodzi o włącznik, to on jest zlokalizowany dokładnie w tym miejscu. Naciskamy i on świeci pełną mocą za każdym razem. Natomiast jak widzicie, jest tutaj dość jasno, mimo wszystko to światło widać całkiem nieźle. Natomiast jeśli chcemy zmniejszyć nasz tryb światła, to musimy po prostu nacisnąć i przytrzymać. I on w tym momencie przechodzi po prostu do trybu słabszego. Ponowne przyciśnięcie zwiększa nasz tryb. Czyli tak wygląda przejście pomiędzy trybami. W tym czasie ja to spróbuję pokazać w ten sposób. Tutaj po włączeniu i po przełączeniu trybu przez chwilę pokazują nam diody stan bieżący naładowania naszego akumulatora. Dla mnie to było na początku nielogiczne, natomiast szukałem tego drugiego trybu poprzez inne wciśnięcie, przełączamy po prostu poprzez przytrzymanie. Jeżeli chodzi o pozycję, to one są naprawdę całkiem nieźle wyczuwalne i maksymalne nasze wychylenie jest trochę poniżej 180 stopni, czyli jest to nasze 200 stopni. Ona stoi całkiem fajnie, stabilnie na tej baterii, znaczy dość stabilnie, może też bez przesady, ale daje sobie z tym spokojnie radę. Klips jest fajny, dosyć szeroki, więc tutaj jest ok. Jeśli chodzi o wykonanie, no to są tutaj jakieś drobne szparki, jeśli chodzi o montaż naszej obudowy, więc na opakowaniu napisano Compernas, więc tego akurat można się było po samym opakowaniu spodziewać. Jeżeli chodzi o czas świecenia, to na akumulatorze, na standardowym akumulatorze na dwójce ten czas świecenia wynosi około 5 godzin, tam 5 godzin i kilka minut w zależności od tego, którego akumulatora po prostu fizycznie używałem. Jeśli chodzi o akumulator, da się ją również zamontować na czwórce, wtedy wydaje się być nawet bardziej stabilna, natomiast jakby ze względu na ten wystający obrys jest po prostu mniej poręczna. W warsztacie stała się ciemność, jesteśmy w odległości mniej więcej 3-3,5 metra od narożnika. Tryb 100%. Jak widzicie, daje wystarczająco światła, żeby się zorientować, co jest gdzie. Natomiast nie jest to światło jakieś przerażająco jasne. Zmniejszamy na tryb 50%.
Również da się tutaj świetnie zorientować w ciemności, co jest gdzie i co jak wygląda. Kolory ładnie widać. Natomiast no, ciężko by było pracować tak na dłuższą metę. No i z powrotem 100%. Jesteśmy w odległości około 2 metrów od narożnika, tam 2 metry i kilka centymetrów. Tryb 100%. Myślę, że świetnie widać, jak to wygląda. Ten kąt świecenia nie jest bardzo szeroki, ale jest wystarczający, żeby fajnie doświetlać sobie przed siebie. 50%. Tutaj też wielkiej tragedii nie ma, ale widać, że tego światła jest znacząco mniej. I jesteśmy w odległości około metra od narożnika. Uruchamiamy lampę. Widzę, że już złapało ostrość. No powiem Wam, że z małej odległości naprawdę przy 100% oświetleniu sprawdza się to całkiem fajnie, aczkolwiek ten kąt widzenia, jak widzicie, i świecenia jest naprawdę niewielki, ale do precyzyjnego doświetlenia miejsca pracy gdzieś tam, nie wiem, w aucie, przy silniku, zresztą to pewnie zobaczycie za parę chwil, jest to w zupełności wystarczające. Tryb 50% jest dosyć słaby i mimo że to światło jest naprawdę białe i fajne, to ten poziom światła kojarzy mi się raczej ze starymi takimi latarkami na żarówkę. Kąt świecenia, jak widzicie, nie jest bardzo rozległy, jest raczej skupiony i mimo ukształtowania takiego, jakie jest, jest takim bardziej kółkiem. Czyli te nasze diody muszą być po prostu wszystkie ponachylane w taki sposób, żeby dawały takie światło skupione w okręgu. No niby jest tu jakieś światło za mną na tym parkingu, ale jak widzicie słabo. Tryb 100%, tryb 50%. Jak widzicie, urwany jest dekielek od płynu do spryskiwaczy, więc muszę to sobie założyć. Nowy dekielek założony, można ją sobie wygodnie ustawić tak jak potrzebujemy. Korzystając z zaistniałych okoliczności przyrody, jak widzicie, światła się gdzieś tam przebijają, ale mamy tryb 100%, tryb 50%. No jak widać, GoPro sobie średnio radzi ze zdjęciami nocnymi, natomiast rzeczywiście da się tutaj przy tym świetle funkcjonować.
Dla mnie osobiście uważam, że ona jest stworzona do pracy z dwójką. Nie ukrywam, że jest w ten sposób bardziej poręczna i nawet wygodniej się ją przenosi, chociażby przy samym pasku. Rozwiązanie jest naprawdę spoko. Widzieliście, jak ona świeci. Dla mnie jest ok. Za tą kwotę 50 zł myślę, że warto mieć taką latarkę. Jeśli jesteście w systemie 12-woltowym Parkside'a, to absolutnie na ten sprzęt nie jest szkoda kasy, bo jest całkiem uczciwy. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, o te wszystkie tworzywa, te wszystkie inne historie, no to ja ją mam dosyć krótko, tak jak wiecie, bawię się nią tam raptem ze 2 tygodnie. Natomiast od użytkowników poprzedniego wypustu, tej samej zresztą wersji, czyli wersji B2, bo tak to wygląda, że ta wersja nie została zmieniona, A1 była bardziej podobna do Boscha, miała zupełnie inną konstrukcję. Wersja B2, jak widzicie, jest już nieco zmieniona i naprawdę sprawdza się spoko. Natomiast donoszą mi gdzieś tam widzowie, że nie wszystkie upadki jest w stanie przeżyć i to wcale nie mówimy o upadkach z bardzo dużej wysokości. Natomiast ja, jeśli chodzi o to rozwiązanie, jestem na tak. Jest to bardzo dobrze wydane 50 zł i ono na pewno się tutaj w warsztacie nie zmarnuje. Myślę, że w terenie zresztą też, zwłaszcza że ten system 12-woltowy ma kilka takich fajnych, ciekawych rozwiązań, więc w tym systemie akumulatorowym na pewno jeszcze przez jakiś czas pozostanę. I myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media. Zapraszam Was do grup facebookowych, na drugi kanał, na live'y, które staram się, żeby były co niedzielę o 20. A ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.